Wow, co się dzieje? E, prawdopodobnie jestem gdzieś zamknięty. I jestem gdzieś zamknięty bez mojej wiedzy. I dokładnie nie wiem gdzie. Jeżeli ktoś wie, to niech od razu w komentarzach pisze, co i co się tutaj dzieje. Bo jeżeli to jest ktoś, oczywiście nie chcę nikogo oskarżać, ale jeżeli to jest coś, o czym ja nie wiem, a chcieliście to zrobić bez mojej wiedzy, chciałem tylko powiedzieć, że siemano, ja jestem Blaxon. Chciałem ym, proszę was, żeby pros, proszę was, żebyście zostawili łapeczkę do góry, subskry- zasubskrybowali kanał i dzwoneczek, żeby nic nie przegapić. A my zaczynamy. Ja się najbardziej zastanawiam teraz, gdzie my jesteśmy. I chciałem tylko powiedzieć, że tutaj mamy jakiś kamienny kilof i żelazny miecz. Więc ten żelazny miecz może nam się przydać. Przepraszam, jeżeli ktoś tą mapę stworzył w ogóle. Yy, przepraszam, oddam to. Um, tutaj coś mamy jeszcze? Tutaj jest jedzonko! Pani... Pani Eniu! No, ten, kto to, tą mapę stworzył, to to pozdro, nie? Ode mnie. Aha, ja mam się to podbudować, czy co? E, chyba tak. Skoro... E, bua, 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 bia, bua, bua. Tutaj... No to mam iść chyba. Bo jeżeli tam na dole nie ma nic już do zrobienia, no to... Wystarczy tylko iść do góry. A! I miałem rację. I nie wiem, czemu tu są wszędzie obrazy porozrzucane, ale mogę je powieszyć. No i jestem już w mojej wiosce. I chyba to na tyle. Jezu! Sprawdzę, jak się Czarnobyl czuje. Sprawdzę, jak czuje się Czarnobyl. Czarnobylku, jak się czujesz? Jak czujesz się? Jak się czujesz, Czarnobyl? Dobrze, no to dobrze. Idę. Yy, no to... Ym, aha, X D. Czekajcie, ja to muszę posadzić. To jest drzewka bonsai.
Ym, no to widać, widzimy się. Przepraszam, jeszcze moje itemy! Gdzie moje itemy? No, no te głupie nasiona. Oczywiście nie to, że obrażam niektóre, ale one mi są... Rzuciłem żelazny miecz, który mogę zrobić w każdej chwili. Ale to nie szkodzi, może mi to szczęście przyniesie i zdobędę kolejny det. Może. Ja muszę odnaleźć moje rzeczy. One są tu chyba. Na cmentarzu, wydaje mi się. Jest, są! Jak się cieszę. To mi niepotrzebne. To też mi niepotrzebne będzie. To już mi jest niepotrzebne. Co to? Żłobina miedź! Miedź żłobina, nie wiem, jak to się mówi. Dobra, tu jest to, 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 mamy to. E, no mamy, a tutaj coś. Mm. Oczywiście, że tak, moja miedź. Aha, no jeszcze mój y, nederytowy... Mm, no, dobra, niestety. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.